Siemano, z tej strony Agent i witam was w pierwszym odcinku z nowej serii World of Tanks. Ja mam czołg mm, P Z cztery D, niemiecki, ogólnie bardzo lubię niemieckie czołgi. I jesteśmy na mapie, nie pamiętam jak się nazywa, ale wiem, że mało na niej gram. I dlatego jej nie ogarniam. Chyba, chyba z dwa razy tylko gram na tej mapie, więc jestem jeden z lepszych czołgów teraz. Więc ja sobie pojadę tam na środek. Może nie na środek, ale w ruinach może się nie zakampić. Mm, a więc tutaj my mamy Matyldę. O, wiem, że ona potrafi się wgryźć, tak jakby, tak powiem sobie, w przeciwnika. Mamy jeden, dwa ciężkie czołgi, dokładnie B jeden i D W dwa, to całkiem dobre. Bo coś mi ścięło. Mm, nie wiem, po co on tam lezie, ale ja wolę jechać tu. No więc zagram sobie jedną rundkę, tak będę czasami wstawić tutaj. O nie! Dwie rundy. Kuźwa, ja mać, ja pierdolę. Dobra, nieważne. Więc ile ten odcinek trwa? Minutę! To był największy, najbardziej failowy odcinek. Widzicie, mam tutaj czołgi w bitwie. O! To ja sobie, no dobra, mam dwie rundki, bo wiecie, minuta, odcinek to gówno, a nie odcinek. Ja muszę... Ja sobie teraz zagram T dwadzieścia sześć. No znowu malinówka, pierdyliard razy już na niej grałem. Ja pierdzielę. O kuźwa. Ale dziwny res. W sumie ja chyba lecę przejąć, przejąć. W sumie on jest, ten czołg jest wolny, więc raczej nic tutaj sobie nie przejął za bardzo. Ale dupa, nieważne, będę przejąć. Mm. Może przy okazji jakiegoś fraga zbiorę sobie. Mm, a to by było bardzo fajnie. Nie wiem, czy ten gość pokazuje pomocy, też tak umiem. Patrzcie, widzicie, ja też pokazałem pomocy. W razie czego ten, kto to ogląda i gra w World of Tanks, zapraszam do znajomych. Możemy sobie pograć.
Mm. Albo jednak nie, ja polecę na nich, na frajerów. Także zapraszać do znajomych, kiedy będę zapraszać do Plutonu. Bo lubię grać w tą gierkę. Ja widzę, że tu... O, mam już pierwszy cel, ale to jest czołg średni, a ja się go raczej nie zapakuję potężnie. Kuźwa, to nic nie widać! A, wszystko się teraz wyjaśniło. Kurde, mają średni czołg, a średnie czołgi są dobre. Ale nie, to jest T dwa milion, to jest gówno. A nie, to my mamy T dwa milion. O, fuck. Dobra, ale przynajmniej wygrywamy cztery do dwóch. Nice, nice. Nieźle nam idzie. Okej, tego, tego nawet nie uda mi się sięgnąć. Ze skałą jest frajer rudy. Ty jesteś rudy. Nieważne, nie będę śpiewać. Ten się kryje za dachem, frajer. Tak, tak, tak. No chodź do mnie. Kurde. Ten ma siedem hapsa. Kurwa, macie jak to srać. Ale cel! Gąsienicę! Pokaż gąsienicę! Jest! Dobra, dostanę trochę więcej kasy. Kuźwa, nie trafiłem. Nie, lag jest. Okej, miałem buga jakiegoś mocnego. Wow, dziewięć cztery. Nice'owo. Lecę eliminować dalej przeciwników. Więc mam dobrą rundkę. Mam nadzieję, że dostanę za nią tak dwieście expa, bo wtedy będzie mi stać na kolejny czołg. A właśnie o to mi chodzi. Więc jedziemy sobie. Jedziemy. Ziom. Nieważne. Yy, obok mnie jest jakiś ziomas, który na mnie kampi, noob. Gdyby mi strzelić, to... Nie ma uciekania agentowi. Agentowi nie uciekniesz. Agentowi nie uciekniesz. Nice! Tak! Tak! Dobra, nie mam szans. Nawet fragę nie zdobędę. Albo i może, chociaż mam gówniany czołg. Jest taki wolny, że dupa, taka dupa wołowa.
Ha! Jeszcze go mu wpakowałem mocno. G G. Okej, napisałem G G na czacie. A więc ile dostałem expa? Może jeszcze na waszych oczach? Kurde, nie mogę wam pokazać tego. Niestety, niestety wam tego nie pokażę. A jednak poczekajcie chwilę. Okej, jednak wam pokażę. Patrzcie. Na waszych oczach. Agent. O kurde. Boję się. Kupuję. Tak! Na waszych oczach kupiłem T czterdzieści sześć. A więc już ja się z wami żegnam. Odcinek trwa siedem minut, więc mam nadzieję, że wystarczy. Było fajnie. Jedna dobra rundka, jedna sfejlowana. Więc trzymajcie się, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i nara!